Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Jak widzicie, już w namiocie, już z lodu, w swoim ulubionym miejscu. Dało się już dojechać kładem. Później Wam pokażę, jak to wygląda na zewnątrz. Nie jest to jeszcze ogrom tego lodu, ale solidne 7 cali lodu już jest. Widziałem, że sporo ludzi przyjechało właśnie kładami, dlatego ja postanowiłem też wziąć kłada. To o wiele łatwiej dostaje się z kładem w te miejsce, które sobie wyznaczyliśmy. No nie jest to jeszcze dokładnie te miejsce, bym chciał jeszcze dalej pojechać, ale na to to jeszcze trzeba będzie troszeczkę zaczekać. Na zewnątrz rozłożyłem dwa tip-upy. Tutaj mam jedną wędkę do jigowania. W tym miejscu, co jestem, można mieć trzy haki, dlatego dwa tip-upy są na zewnątrz i jeden hak tutaj jest jeszcze w namiocie. Obojętnie gdzie se rozstawicie, pamiętajcie, trzy w Wisconsin, w tym miejscu jezioro Petenwell można mieć trzy haki. Nie zmienia się zestawu, który wygrał ostatnio. To jest ten zestaw, sorry, już widzicie, VMC, to jest VMC firma. VMC 3/8, jak widzicie, na szybkozłączce, łeb Minnowsa. Proszę bardzo, zakładam całego Minnowsa i po prostu mu tutaj urywam łeb. <laughs> Jak jechałem tutaj, zatrzymałem się po drodze, żeby sprawdzić, jaka jest głębokość lodu. Wywierciłem dziurę, a tam z dziury ryba wygląda i tak patrzy na mnie z ogromnym zdziwieniem. Ty chłopie, o tej porze na ryby? No czasami tak jest, że i o tej porze. Powiem wam, jest godzina za 10 dwunasta. Prawie południe. Planowałem wcześniej, o wiele <laughs> wcześniej przyjechać, ale czasami z tymi planami różnie wychodzi. No i dzisiaj akurat był ten dzień, że nie do końca udało mi się rozplanować. Mam nadzieję, że cokolwiek uda mi się złowić. Jak obejrzycie ten film, to się przekonacie, czy warto było nawet i w południe jechać na ryby. No, jest ryba na dole. Zobaczymy, czy uda się zachęcić do brania, co?
W tamtą przynętę jednak nie chciało nic uderzyć. Zobaczcie, pomyślałem, że założę tutaj taką przynętę. To jest Rapali przynęta Ripping Rap 0,5. Ja lubię takie kolory. Myślę, że uda mi się przekonać też ryby na taki kolor. Trzeba próbować. Tyle przynęt za jakiś czas trzeba zmieniać, kombinować, próbować tą rybę zachęcić. No bo co innego zostaje. Zanim rozłożę swój namiot, to ja poświęcam sporo czasu, żeby zlokalizować rybę, żeby wybrać te miejsce najbardziej optymalne, żeby właśnie później nie pakować tego wszystkiego, nie przestawiać się, tylko jak już jadę w jeden dzień na ryby, to poszukam, poszukam, ustawię się i przeważnie zostaję w tym miejscu. No i mam rybę. Zobaczcie, jaki ładny wolajk. Zobaczcie, jaki ładny. <laughs> Zmieniłem, powiem wam, na główkę jigową. Normalnie główka jigowa z rybką. Dwa razy mi przywalił. Już wam go pokazuję. Popatrzcie, jaki ładny. Jak się ładnie nastroszył. Ale fajnie, powiem wam, że kombinowałem, co tu może być. Zobaczcie, założyłem taką delikatną główkę jigową. Pomyślałem, że może delikatne podanie przynęty, nie agresywne, może je bardziej zwabi. To było drugie uderzenie. Przynęta aż nie doszła do samego dna. Widziałem na grafie, jak przynęta odpada od góry, a tu mi krecha idzie od dołu. Przytrzymałem, tylko delikatnie pociągnąłem, bach i uderzenie. Nie jest źle. No i od ostatniej ryby, wam już mówię, minęło półtorej godziny. Cały czas tutaj jiguję, zmieniam przynęty. Jest godzina 2:05 po południu. No i na razie tylko jedna ryba. Szału nie ma.
Staram się jak mogę. <laughs> Już trochę wam powiem, pomysłów mi brakuje, bo nawet nie widzę, żeby cokolwiek podchodziło do przynęty, bo jeżeli by wychodziła ryba do przynęty, a nie gryzła, no to wiadomo, że jej nie pasuje przynęta, prawda? Ale jeżeli ryby w ogóle nie widać, to znaczy, że ta ryba gdzieś sobie albo popłynęła, albo leży na dnie, ale nawet i coś takiego jest o wiele lepsze niż najlepszy dzień w pracy, nie? Tyle, co ja już dzisiaj przynęt zmieniłem, to żebym wam <laughs> pokazywał same przynęty, to by film wyszedł godzinny, ale to chcę wam pokazać. Jest to główka jigowa, złota, ale co ja lubię w tym, to to, że popatrzcie, ten haczyk jest ruchomy. Ja już kiedyś pokazywałem na moich filmach, ale to naprawdę pomaga przy holowaniu, jeżeli już ryba się trafi, bo ryba szarpiąc się, pracuje razem haczyk i nam się tak łatwo nie zerwie z tego haczyka. Na pewno jest to jakaś ciekawostka. Wiem, że dużo widzów z Polski mnie ogląda. Nie wiem, czy w Polsce są dostępne takie główki jigowe. Dajcie znać w komentarzu. Często bywacie pewnie w sklepach wędkarskich. Może macie jakieś takie sugestie, co mogłoby działać tutaj w Ameryce. No to napiszcie, co uważacie, że mogłoby tutaj działać. Z chęcią poczytam, może akurat jakaś taka przynęta od Was taka polecona będzie tutaj naprawdę bardzo łowna, bo moje wszystkie przynęty, które są łowne, zaznaczam, te wszystkie przynęty pokazuję, które są łowne, które złowiły mi rybę. Ja nie chcę Wam pokazywać przynęty, która ryby nie łowi, no bo to jest tak naprawdę bez sensu. Wiadomo, że są przynęty bardziej skuteczne, mniej skuteczne. Jednego dnia jest taka przynęta, która działa, innego dnia inna. Wiadomo, trzeba za każdym razem próbować. Jeżeli się nic nie dzieje, no to trzeba te przynęty zmieniać. Ale dzisiaj to nawet, mówię, no, ta ryba, która uderzyła, którą widzieliście, naprawdę fajne, agresywne branie. A teraz już mówię, półtorej godziny od tego, no i tak. Nic, nawet na tip-upy nic się nie dzieje. Zaraz pójdę, posprawdzam, może już tam zamarzało, może tam już rybek nie ma.
No i oprócz tej jednej ryby, no nic więcej się nie wydarzyło. Parę jeszcze miałem podejść do przynęty i tyle. Postanowiłem, że jedna ryba to lepiej niż nic. Dwie to by było 100% <laughs> więcej niż jedna, no ale jest co jest, trzeba brać to co jest. No dzisiaj akurat taki dzień, a nie inny. No czasami też takie dni na rybach bywają. Sami wiecie, jak wędkujecie, że nie zawsze da się przewidzieć, ile ryb uda się złowić. Jakich przynęt używam, widzieliście, w jaki sposób przygotowuję się do łowienia podlodowego, czyli namiot, te rzeczy też widzieliście. Myślę, że jeszcze kilka fajnych filmów uda mi się nagrać tej zimy z lodu. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać przez łapki. Jak ktoś jeszcze nie ma subskrypcji, to przez subskrypcję. No i jakimiś podpowiedziami w komentarzach od Was. Co Wam działa? Co myślicie? Co warto spróbować, żeby przechytrzyć tą rybę? Piszcie komentarze, ja się pakuję. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam na następne filmy na moim kanale. Cześć!